Czekać, bo tutaj już Łapieniec wyszedł z inicjatywą, ależ gol! Ależ gol Vareli! No tutaj kropnął lewą nogą w samo okienko. No i Kamil Ulman nie mógł zrobić kompletnie nic.
Szczepaniak, rzut rożny. Szczepaniak do Elsnera! Krzysztof Elsner, chapeau bas! 4-4 w Pniewach. Ale przyłożył z pierwszej piłki, ale to był wolej.
W FOGO Futsal Ekstraklasie rusza Dreman, Pautiak. Pautiak! Cóż za uderzenie! 6-2 w Komprachcicach. 4 bramki przewagi podopiecznych Antonio Corredery, a my jeszcze raz możemy podziwiać.
Kolesnykow. Kolesnykow! No dzisiaj Kolesnykow, wcześniej Leszczak, wcześniej Gadziego, ale są dzisiaj bramki, ale są dzisiaj trafienia, ale się dzieje w Lesznie.
Seget. Brocki, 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 ależ przyłożył Sebastian Brocki, no. Strzelił dwie bramki w Warszawie, strzela dwie bramki Legii w Chorzowie, no kapitalnie.